Witam Was wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prawdziwe polskie zapiekanki. Teraz zrobimy podkład pomidorowy do zapiekanek. Do rondelika puszka pomidorów krojonych albo całych. Jeżeli całych, to musimy je rozdrobnić lub zblendować. Ja zblendowałem. Te pomidory musimy chwilę pogotować, aby zredukować nadmiar wody. Musi nam się to lekko zagęścić. Teraz sobie to przyprawimy. Ja przyprawiam papryczką chili. Mam tutaj połóweczkę suszona, drobno posiekana. Możecie dać świeżą. Dodajemy ząbek czosnku. Po dodaniu czosnku drobno posiekanego dodajemy szczyptę oregano. Odrobinę cukru. A jeżeli cukier, to i musi być sól, aby zrównoważyć smak. Redukowanie tej bazy pod zapiekanki trwało jakieś 20 minut. Może to potrwać różnie, w zależności ile w tej puszce tej wody było. Gdy już baza pomidorowa zredukowała się, odstawiamy, a teraz bierzemy się za pieczarki. Na patelnię kładziemy jakieś łyżka masła. Do tego wsypujemy trochę cebuli. Cebula może być pokrojona w kostkę, może być również i w piórka. Pieprzymy i solimy. Gdy cebula nam zmięknie, dorzucamy pieczarki. Pieczarki mogą być starte na tarce lub pokrojone w cieniutkie plasterki. No i teraz, gdy nam już troszeczkę pieczarki opadły, dodajemy małą szczyptę tymianku. Teraz musi nam odparować nadmiar wody.
Gdy pieczarki mam już miękkie, zajmiemy się bagietką. Przekroimy ją na trzy części, ponieważ jest długa, a później jeszcze na pół. Mam tutaj 6 połówek. Pierwsze posmarujemy bazą, a później nawierzamy pieczarki. Baza rozsmarowana, a teraz położymy pieczarki. A teraz po wierzchu sypiemy żółtym serem. Może być mozzarella, może być gouda, edamski. Jaki macie. Teraz układamy zapiekanki na blasze. Na blasze musi być kratka, tak aby była cyrkulacja powietrza gorącego od spodu. Rozgrzewamy piekarnik do 190 stopni i wkładamy na jakieś 15 minut. No i tak wyglądają polskie domowe zapiekanki. Ale powiem Wam, że są niesamowicie smaczne poprzez tą bazę pod pieczarkami. Spróbujcie z taką bazą i dajcie znać w komentarzach. A jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie suba, dajcie lajka. Jest to dla mnie bardzo ważne. Także do następnego, hej. Oczywiście ketchup musi być.